Niby wiemy, lecz czy wiemy, co naprawdę się zdarzyło, jak zdarzyło, gdzie to było? Lata płyną, wieki płyną, na historii kurz osiada, lecz jest na to pewna rada. Ten tu oto wynalazek dzisiaj nas przeniesie w czasie.
Noc się robi mężu drogi, a my wciąż w połowie drogi. Nogi grzęzną w zaspach śniegu, poszukajmy gdzieś noclegu.
Mario droga, jeszcze chwilę, spójrz w oddali, świateł tyle. Miasto widać już przed nami, rozpostarte nad górami, ponoć żyją tam Polacy, dobrzy ludzie, to z pewnością nie odmówią w tę noc mroźną swej gościny skromnym gościom.
O niedoczekani wasi, Berset, Borus i ten trzeci, Braćka Masza.
Ale szefie Lucyferze, ciepło przy kaloryferze, a na dworze nie zawieja.
Ruszać tyłki i się zbierać! Maria rodzić dzisiaj będzie, chociaż jeszcze o tym nie wie. Niech więc się zgubią w lesie, niech zamarzną na śmierć w drodze, pomożemy im zaginąć! Nikt o niczym się nie dowie i nad światem przyjmie rządy tylko jeden król, panowie!
A kim król ten będzie, szefie?
Ja nim będę, ja!
Te światełka są zwodnicze. Byliśmy w tym miejscu wcześniej. Odpocznijmy, nie dam rady.
Nie możemy zginąć w lesie, Mario, śnieg nas tu przysypie. W Ameryce zimy srogie, zamarzniemy.
Cóż poradzę, lecz iść dalej już nie mogę. Czuję słabość, czuję senność. Muszę spocząć tutaj teraz. Zanieś mnie do tamtej szopy.
Jakiej szopy? Tu nic nie ma. O, jest szopa! Dom właściwie dziwne. Czyżby spadł nam z nieba? W środku czysto, ogień grzeje, miseczka z pierogami, jakby tu nas ktoś zapraszał. Chodźmy tutaj, noc przetrwamy.
Skąd się w środku lasu ten pensjonat? Gadać, szybciej!
Nic nie wiemy, przysięgamy, ale jeśli w Ameryce hotel w górach, to Polacy z tych nadwiznych Rodacy.
Wiem, gdzie Polska jest na mapie. Miałam w szkole geografię. Ci Polacy, oni zawsze wsadzą nos tam, gdzie nie trzeba. Diabli byli.
To nie diabli, to anieli.
Na harcerzach kolega jak na Zawiślu. Ledwym ich o pomoc prosił, wyjaśniwszy sprawę, a już chata przed świętymi gośćmi otwierała drzwi na oścież. Złożyli ją w jednej chwili.
Pójdźmy wszyscy do Do Jezusa i Panienki powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego.
Idąc teraz całą grupą kolędnicy, moi mili, by wy świat wieść nieść, że Syn Boga zrodził się w tych skromnych progach.
Są już tu narodzinach, muszę pochód ten powstrzymać. Nikt się Bogu nie pokłoni, diabeł wszystkich stąd przegoni. Stać, bo strzelam!
Coś ty!
Diabeł!
Masz ty do nas jakąś sprawę?
A wy mnie się nie boicie? Cóż, wyglądasz przyzwoicie. Są kobieta robi ogień, przebrała się popisowo.
Ja korzystam z ilustracji, z książki baśni w polskiej szkole.
Albo jak lata w krzyku. O, przepraszam, nie pozwolę się obrażać. Nie ma diabła bardziej prawdziwego. Patrzcie, zieje ogniem. Jam jest
Korzeń smoka wawelskiego! Niech w gazecie redaktorzy szybko sprawę tę opiszmy wieści, skąd obecnie ma rodzinę za granicą.
Nie, litości, do mnie diabły! Gdzie znów paszą te trzy pyski? Nic dziwnego, że świat ze mnie kpi, skoro ze wszystkim jestem sam. Gdzie żeście byli?
Na występie w polskim klubie.
Wy? Na scenie? No to koniec, taki blamaż, taka plema. Teraz nic już nie przekona nawet dziecka, żeby wybrać na kompanię. Za jakie grzechy Panie pokarałeś mnie tą trójką?
Już wkrótce wie, za jakie?
Szefie, szefie, no nie gniewaj się, lecz w klubie Krakowiacy mieli próbę.
A jak oni tupną, skoczą, nie ma siły.
Wylenie! Już ja dam wam przedstawienie.
Cicho! Czy słyszycie? W lesie echo głos po nocy niesie.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się nam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
To ostatnia nasza szansa, pokażemy im coś my wasi. Dalej, naprzód, do ataku, jako żeśmy z piekła czarci.
Bracia, bracia, patrzcie jeno, ktoś się zaspytał gramoli, czy żebracy, czy pielgrzymi, może słabi, może chorzy.
Nie lękajcie się, wędrowcy, my wam krzywdy nie zrobimy. Jeśli trzeba, pomożemy, jeśli trzeba, nakarmimy.
O jedzeniu mówią rety, mnie już tak w żołądku ściska, że bez miejsca pożar wołu.
Nie mów mi też ta Cieślinka, przecież ma osób bez kucharza.
Budź to wszystko, dzisiaj w nocy anioł stanął między nami, wieszcząc, że w ubogiej chacie Bóg narodził się z Maryi. Bóg, co zbawił świat miłością, Bóg jedyny i prawdziwy.
Chodźcie z nami cześć mu oddać, razem mu się pokłonimy. On nakarmi nasze dusze, nikt nie zazna głodu przy nim.
Jeśli tak, to ja się zgadzam. Nacierpiałam przez wieki, chętnie zaznam czyjejś dobrej kuchni i opieki.
Dobrze gadasz, idę z tobą.
Już nie waham się ni chwili, idę z wami, bracia mili. Co takiego? Tuż z piekła!
Bóg przed dziki nie zamyka drzwi do domu swego serca. Spójrzcie tylko na tę scenę. Dzieciąteczko w żłobie leży, a dookoła miejsca Staśka, ile ludzi, ile zwierząt.
Wobec Boga wszyscy równi, wobec Boga tacy sami. Każdy wart Jego miłości, król czy żebrak, chłop czy panicz.
To potęga Bożej łaski.
To potęga naszej wiary.
Przyklęknijcie, niech wam Jezus rączką swą
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dowierzam, świat się kończy, skoro diabły nawet grzechów swych żałują i chęć mają na poprawę.
Wprost przeciwnie.
To początek.
Nowy rozdział w dziejach świata.
Nowy rozdział w ludzkich duszach, a i także w duszy diabła.
Właśnie widzę, nic tu po mnie. Chyba będzie dużo prościej. W tył zwrot zrobić, ogon skulić i uciekać do piekła.
Chwalić swe pokłony po Boże, to jest serca okropnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Zdążyliśmy, uf, to dobrze, przedstawienie wciąż się toczy, ja już wprost lotniska jadę, wiozę dwa niezwykłych gości, których gwiazda betlejemska aż z Orientu sprowadziła z podarunkami dla dzieciątka.
Kadzidło. Złoto.
Mirra.
Dary nasze Twój majestat opisują, Boże Dziecię, a my się kłaniamy Tobie, cud tej nocy głosząc świecie.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie Nasza szopka polonijna chyba już w, klom- w komplecie cała. Pora siadać do wieczerzy i życzenia sobie składać. Niechaj w to Boże Narodzenie w każdym sercu się narodzi wiara, miłość i nadzieja. Pokój ludziom dobrej woli.